Cześć, maluszku. Co? Obudziłaś się?
Mama.
Mama.
Może jeszcze spać pójdziemy, co, ptaszku? I dzisiaj twoja kolej.
No dzisiaj moja kolej. Siódma dziesięć. Werka, ona chce am.
No wiem, że chcę amę, dzisiaj twoja kolej, nie?
Ja mam am robić? Czy mam jechać do sklepu po am? Tata pojechać ma do sklepu? Nie mamy w domku jedzonka?
No i na drugie śniadanko jakąś.
Na drugie śniadanko. To mi napiszesz, co kupić. Oficjalnie, kochani, dzień dobry w kolejnym vlogu na kanale. I teraz na wstępie już powiem, że ci, co nie subskrybują, niech zostawią subskrypcję na kanale, bo jak ktoś oglądał poprzedni film, to wie, że w zeszłym roku siedemdziesiąt pięć procent oglądających nie subskrybowało kanału, mimo że doszło osiemdziesiąt tysięcy subskrypcji. Także kochani, no zmieńmy to, nie? Jak nie subskrybujesz, to tam kliknij tam na dole, tam subskrybuj.
Kiwi. Kiwi.
Poranny całusek. Będziesz pomagać mamie? Mimi?
No już mama ci obierze, tylko trzeba umyć.
A, ona kiwi chce.
Czekaj, sparzymy najlepiej.
Hmm? <laughs> Am?
Nie!
Co ona wzięła?
Boże, myszko, fuj! To są brudne naczynia.
<laughs> Mia!
Dobrze.
No dzidzia nie przestaje zaskakiwać. Pomaga ci, no co?
Kotuś.
Mika, tylko to by trzeba było wymieszać, wiesz czym? Łyżeczką, nie paluszkami.
Tak chwyć ładnie, będzie ci wygodniej. Tak. Tak. I a pięknie. Tak. Brawo! Pięknie! O to właśnie chodzi.
Dobra, kochani, trzeba jeszcze załatwić jedną sprawę, bo oprócz tego, że jadę do sklepu, to muszę pojechać też na skrzyżowanie Grunwaldzkiej z Matejki, chyba to jest ulica, jak dobrze pamiętam, bo stała się przykra rzecz ostatnio. Jak wracaliśmy z Olafem z tego Prime'u, które relacje możecie sobie zobaczyć na naszym kanale mocno jak coś, pamiętajcie, wejdźcie tam. <laughs> No to jak wracaliśmy z Olafem, to było jakaś chwilę po drugiej w nocy i na ulicy Grunwaldzkiej i z Matejki, to jest chyba takie skrzyżowanie, wpadłem w dziurę, którą ciężko było zobaczyć w ogóle akurat wtedy w nocy, bo jeszcze wiecie, padał śnieg i tak dalej, no to była taka bardzo śnieżna noc i wpadłem w dziurę, która była, no kurde, bardzo głęboka, po czym zatrzymałem się, zobaczyłem, że niby wszystko jest ok, No ale jednak okazuje się, że nie. Czekajcie, w niedzielę później w ogóle nigdzie nie wychodziłem z domu. No, a na drugi dzień w poniedziałek miałem od rana sprawdzenie, w sensie nie sprawdzenie, tylko wymianę oleju i powiedziałem, żeby sprawdzili mi koło. No i co się okazało? Że tutaj uszkodziła się trochę opona, ale też widzę, że felga prawdopodobnie też się uszkodziła. Co oznacza, że trzeba się zgłosić do zarządcy drogi o odszkodowanie. Bo może nie każdy z was wie, ale w takiej sytuacji, kiedy wpadniecie w dziurę na drodze, no to należy się odszkodowanie. Tylko pytanie teraz, no bo akurat nie wezwałem policji wtedy, no bo mówię, chyba jest wszystko dobrze, więc nie będę wzywać, bo kumpel miał kiedyś sytuację, że mu nawet zleciało powietrze i wtedy wezwał i wszystko było git i dostał. No a ja muszę zgłosić po prostu, że no jechałem tamtędy z kolegą i tak dalej i kurde, no coś takiego się wydarzyło. To jest częsta sytuacja, oni mają nawet przygotowane formularze na swojej stronie, więc ja dzisiaj to zrobię. Jadę tylko teraz zrobić zdjęcie tej dziury. Mam zdjęcie już y, opony, mam zdjęcie tego, jak mi w serwisie napisali, że opona jest uszkodzona. Wiecie, nie? Bo to nie są małe koszta. Koszt samej takiej jednej opony to jest tysiąc złotych, koszt felgi to są około dwa tysiące. No i teraz jakbym miał to ze swojej kieszeni wydawać, no to trochę niefajnie, co nie, kochani? Teraz wam pokażę, jaka to dziura, nie? To po prostu sobie powiecie, no jak on mógł jej nie zauważyć. Patrzcie na to. Ty, ty, ty. To teraz trzeba zrobić dokumentację fotograficzną. W każdym razie dziura pokaźnych rozmiarów. Jak mi nie zwrócą za to, to się trochę wkurzę, nie? Ale pamiętajcie, jeżeli jest taka możliwość, coś jest nie z waszej winy, no to trzeba walczyć. I ja sprawdzę, czy to się uda. I jak się uda, to wam dam znać. Może niekoniecznie na vlogu, ale na pewno dam wam znać na Instagramie. W ogóle nie wiem, czy tylko ja tak uważam, ale powinna być taka instytucja. Wiem, że jest coś takiego, ale powinno być coś takiego, albo kilka jakichś takich, wiecie, ekip, które w nocy jeżdżą i łatają takie dziury. To jest, nie wiem, trzysta metrów, jak teraz przejechałem od tamtej dziury, to było jeszcze trzysta metrów przed i trzysta metrów za. No to jest po prostu jakaś masakra. Ojeju, przybiegłaś do mnie? Też. Jeju, jak ten puder tu normalnie... <laughs> No, nie, naprawdę? Ale to naprawdę tego tu tyle, że się na ten...
No, za bardzo mnie poniosło.
Ja już ładnie po śniadanku, po kąpieli. Ej, fajnie było tak wstać dzisiaj o siódmej. I jest jeszcze tyle dnia przed nami. I dzisiaj stwierdziliśmy, że zabierzemy Mijkę w fajne miejsce. Na pewno teraz nie będzie tak jak ostatnio, kiedy też to powiedziałem, że zabieramy ją w fajne miejsce. Ale wiecie, te papugi, które były w ostatnim vlogu, no to nie, dwa vlogi jeszcze wcześniej, to te papugi mogły ją przestraszyć, no bo były głośne. A teraz pojedziemy, Micia. Gdzie pojedziemy? Mm-mm, nigdzie nie pojedziemy? Nie? Nie mówimy?
Będzie niespodzianka.
Niespodzianka? No dobra, no to wam nie powiem. Dowiecie się w takim razie na miejscu. Mija, a dlaczego ty leżysz na podłodze, dzidzia? Aha. Lubisz podłogę? Jak robi tata, jak śpi?
<laughs> Czy panienka w końcu tu się przygotuje? Bo już czekamy i czekamy z córeczką, aż się mamusia ogarnie. Ile można?
Te chcesz, tak?
Wybierasz buciki?
Dobrze, to daj nóżkę, mama ubierze. Dobrze. No i druga nóżka. Mhm. No chodź, posmarujemy. Sama? No. Nie!
<laughs>
Brawo. Buźkę. Buźkę, kocha. Tak.
O, o teraz, teraz smarujesz buźkę.
Tak. Buźkę. Buźkę. Czy ja mogę ci zaufać? Buźkę.
Mhm.
Buźkę. Nie, tak, tak.
O, pięknie, Mimi.
Brawo! Brawo. No pięknie, och.
Pięknie. Dobra, szukamy miejscóweczki, ale no mogę już powiedzieć, gdzie idziemy. Idziemy do kociej kawiarni, żeby Mia miała styczność z jakimiś zwierzątkami. Tylko ciężko tu trafić, przyznam szczerze. Jest, trafiliśmy. Ej, czyli ta nawigacja stamtąd nawet pokazywała dobrze, bo być może by tu szło wjechać. Werka siedzi niezadowolona, bo zamówiła gofra, a gofr wygląda tak. Czy to jest yy, kawałek? Taki trochę spalony.
dwadzieścia trzy złote.
Ogólnie mają jakieś takie tutaj ruchy wolne, nie? Takie kocie, powolne kocie ruchy. Bo na gofra to czekaliśmy z pięć minut i myślałem, że już będzie wszystko. A powiedzieli, że kawa i ciasto to tak jeszcze za piętnaście. Przyszedłem z kawą, wróciłem z herbatą, a ciasto już zjedzone.
Musiałam.
Musiałam. Ej, a ty podobno chciałaś nie jeść słodkiego.
No i nie wiem.
No jak, a to...
Imieninowe.
Fajnie? Może nam zaśniesz teraz w samochodziku i sobie pośpisz, bo jeszcze dzisiaj nie było drzemeczki.
Co? Fajne kotki były.
No fajne, tutaj prawie ich nie widziała, bo wszystkie spały. Lepiej dla nich może nawet, bo ich przynajmniej nie, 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 nie miętoliła.
Chciałabym się tu przejść, jak będzie ciepło.
No, to jest fajna ulica, no przecież tu kiedyś byliśmy.
I zobaczyć to tego. No wiem, ale kiedyś.
No dawno temu już, no.
No <laughs> właśnie.
<laughs> Ogólnie tu w okolicy Ratajczaka, w tych uliczkach jest dużo takich różnych fajnych knajpek. Więc jak ktoś przyjeżdża, to polecam sprawdzić. Już ogólnie po drodze patrzyłem, czy gdzieś w Poznaniu jest podobna miejscówka, ale z pieskami. I niestety ku mojemu rozczarowaniu nie ma.
Nie ma. A z króliczkami albo z takimi gryzoniami.
Nie wiem, trzeba popatrzeć, bo być może są jakieś jeszcze, nie? Koty należą do zwierzątek, które się jakoś tak przesadnie nie cieszą i nie <laughs> wykazują entuzjazmu Nie oszukujmy się, a jakby były pieski jakieś. Dzień dobry, kolejnego dnia. Znowu udało się wstać przed siódmą. Mika obudziła się przed siódmą i ja się teraz ubieram i jadę na trening. W końcu będę miał trening z Patrykiem, bo ogólnie on się wcześniej przygotowywał do tej walki i tak dalej w tym roku, więc dopiero to w, w tym roku będziemy mieli pierwszy trening boksu. A dziewczyny w porannej kąpieli. O, w sumie już po porannej. Mogę jechać? Mika, może tata jechać?
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Ale tatuś jedzie, tatuś musi jechać. No, papa, do później. Tak mnie przerażało to wstawanie o siódmej albo przed siódmą, ale to w sumie tak jak kiedyś się chodziło do szkoły, sobie pomyślałem. I być może dlatego mnie tak to przerażało, że mi się to ze szkołą kojarzyło. Ale jak sobie tak wstanę właśnie o tej siódmej, powiem wam, że ten dzień jest od razu lepszy. Naprawdę. Cieszyłem się, pod jarkę miałem fest, że się nie spóźniłem i tak dalej. Ale co się okazało? Rękawic zapomniałem. Ale na szczęście Patryk ma jakieś swoje, więc mi pożyczy.
Witam trenerze, witam serdecznie, trenerze mój doradco.
Ktoś się spóźnił?
Plan, plan taktyka. Tylko dwie minuty, ale biorę przykład z góry. Biorę przykład.
<laughs> Niecodzienne, nie? Niecodzienne, że to się ty spóźniasz.
<laughs> Biorę, biorę przykład z mojego trenera. Moi drodzy, dzisiaj kolejnych myczków się nauczę. Jestem ciekawy, co tu Max dla mnie wymyślił.
<laughs> No, bo jak ktoś nie wie, to Patryk wygrał dzięki mnie ogólnie, nie?
Oczywiście. Tam się. Jeszcze raz. Hop, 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 hop i hop, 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 i żyjemy. Dobrze.
Kawusie zrobiłam. Teraz czas na wodę z cytrynką Mika. Ostatnio zamówiłam pastę, znaczy szukałam jakiejś fajnej pasty orzechowej i e, znalazłam pastę sezamową. Skusiło mnie to, że jest dwadzieścia trzy gramy białka na sto gram. Więc sobie myślę, dobrze, zamówimy, zobaczymy i powiem wam. Znacie to uczucie, kiedy bierzecie coś do ust i nie wiecie, co macie zrobić, czy połknąć, czy to wypluć. To ja tak właśnie z tą pastą miałam, ale odkryłam też, że jeżeli doda się tą pastę do kawy, to ta kawusia jest naprawdę smaczna. Więc jak ktoś z Was, tak jak ja, kupił sobie kiedyś tą pastę sezamową i nie może jej zjeść, to polecam sobie dodać do kawy, bo jest naprawdę, naprawdę dobre. Pamiętacie to nieszczęsne pianinko, które y, zamówiliśmy na gwiazdkę dla Miki? Jeżeli nie, to możecie sobie to zobaczyć w którymś tam z vlogmasków. W każdym razie to pianinko zamówiłam, zapłaciłam i myślałam, że jak je zwrócimy, to normalnie dostanę zwrot pieniędzy. Ale okazało się, że ten sklep, z którego zamawiałam, on ma dwie opcje, jakby albo y, zwraca pieniądze normalnie na konto, albo daje kartę podarunkową o właśnie wartości zwracanego przedmiotu. No i generalnie ja nie doczytałam, że Oni chyba z automatu właśnie dają mm, tą kartę podarunkową, a jak chce się zwrot środków na konto, to tam trzeba zaznaczyć. W każdym razie dostałam tą kartę podarunkową i początkowo sobie mówię, kurde nie, wolę hajs, ale, ale po przemyśleniu stwierdziłam w sumie, skoro i tak te pieniądze zostały wydane, to może zamiast tego pianinka wykorzystamy je i kupimy różne takie rzeczy, zabawki, takie artykuły plastyczne. Ona teraz się bardzo interesuje wszystkim, więc zamówiłam jej takie finger paint, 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 takie obrazki i tutaj mamy takie farbki do malowania paluszkami i będziemy tutaj sobie malować, tak, myszko? Poza tym e, też jest niedługo Dzień Babci i Dziadka, więc z racji tego, że Mika już jest taka troszeczkę e, manualnie zdolniejsza e, niż w zeszłym roku, to zrobimy nasze własne laurki dla dziadków. Więc oprócz tego zamówiłam jeszcze taką o farbkę białą, też do malowania e, rączkami. Poza tym e, mamy kredki. To są takie kredki zmywalne, miękkie i niby można nimi wszędzie malować i one bez problemu schodzą. Ale tego jestem ciekawa. To jest taka e, meduza świecąca w ciemności. I na początku myślałam, że to jest e, pod wodę, że to jakoś po prostu jest do kąpieli jakby w wodzie, w wannie. Ale tu się okazuje, że niekoniecznie. Meduza świecąca w ciemności. Zawartość dwóch saszetek proszku świecącego w ciemności. Figurka meduzy. Aha, dobra, dobra, co tu mamy? Zrobimy to, jak tata wróci, bo tata będzie stał i to naświetlał. <laughs> Mamie się nie chce. A my zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Mika. Piasek kinetyczny. Będziemy robić babki. Więc dzisiaj mamy sporo zabawy. E, ciastolinę taką e, naturalną. No taki ma zwykły, naturalny skład. W sumie mogłabym taką ciastolinę zrobić sama w domu. Nigdy nie robiłam. Może jako dziecko. Ale, ale zobaczymy, jak się Mika w ogóle będzie tym bawiła. Jak jej się to spodoba, to, to może faktycznie zrobimy same taką ciastolinę. Kupimy jakieś barwniki spo- spożywcze, żeby były różne kolory. Jak wiecie, Mika bardzo lubi e, obserwować, jak ja się maluję i jeszcze lepiej podbierać mi różne, e, różne pędzle i też udawać, że się maluję. E, więc zamówiłam jej, jej własną pomadkę do ust. Jest to pomadka taka ochronna, przeznaczona właśnie dla takich maluchów. E, właściwie z tego, co tutaj było napisane, to można jej używać już od początku. No, od narodzin. Nie, to jest do ust, patrz.
O, och, jak ładnie. To jest pomadka, Miko, to nie jest do malowania. I jeszcze wzięłam mi taką, o, taką szkatułeczkę z, uwaga, lusterkiem. I tutaj ma takie cienie do, do makijażu. Te cienie bazują na naturalnych składnikach, one są właśnie dla dzieci przeznaczone. Ja osobiście uważam, że Mika jest jeszcze na to za mała, no dlatego jeszcze po prostu nie będzie jakby używała tych cieni, ale one są tu tak fajnie zabezpieczone od spodu, więc jakby tego nie jest w stanie otworzyć, a póki co będziemy się po prostu bawiły, że będziemy jakby, wiecie, udawały, że, że tutaj ma jakieś, tam jakieś moje pędzelki i będziemy udawały, że się maluje. Jeszcze zegar zamówiłam. Zobacz, Mika, jeszcze zegarek mama ci zamówiła. Będziemy się uczyć. Ale super, bo zobaczcie, nie dość, że będzie tutaj godziny się uczyła, to dodatkowo kształty będziemy dopasowywać. Mamy cyferki. Śliczny jest ten zegar, prawda? No! Czyli, moi drodzy, to nie są flamastry, tylko są takie kredki. Fajne. To co? Testujemy? O, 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 o. I już się zaczyna. Już zaczyna się uwalniać wewnętrzna artystka. Ale dobra, nic nie mówię. Zobaczymy przynajmniej jak to się zmywa. Ale ty się, Mika, nie maluj. No ale nie, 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 nie. Myszko, tu. Tylko tu możemy. Ta, o nie, nie, nie. Mieczko. To oddaj mamusi. Zobacz, bo tam wszystko po pobrudzisz, poprzyklejasz, a my tak nie chcemy robić. No, tu mamusia ci kartonik dała, żebyś miała miejsce do zabaw. Dobra, to co? Już koniec zabawy. Już się ciastoliną pobawiłaś. Piaskiem kinetycznym też się pobawiłaś. Trochę mało tego piasku. Zamówiłam w dziewięć, no niecały kilogram. Jednak za mało, więc trzeba będzie dokupić, bo nawet ja się wkręciłam. Jest to, powiem wam, bardzo relaksujące. Kto to? Tata?
Tata? Tata! <laughs> Co powiesz, myszko? Co, coś ci się przyczepiło do stópki? Co to jest? Jakieś jedzonko? Porozrzucałaś? Co to jest?
Piasek kinetyczny.
Piasek kinetyczny. Bawisz się z mamusią? O, daj piłeczkę. No, pięknie! Hop!
Ulubiona zabawa Miki.
Tak, ostatnio bardzo lubi, nie? Piłeczkę.
Ostatnio e, wieczorem tak w trójkę tutaj sobie siedzieliśmy i rzucaliśmy sobie tą piłeczkę. I ona się tak cieszyła, to było takie relaksujące.
Tak, ja lubię, jak ona się cieszy. Dziecko się cieszy z takich małych rzeczy, z takich pierdołek. Uczmy się od dzieci cieszyć się z małych rzeczy. Mijka, jedziemy. Mama chce ci kupić blok rysunkowy, tak? Żebyś mogła sobie rysować, Mijka, jedziemy? <laughs> Położyłam się i nigdzie nie idę, nie? Panieneczko.
Odpoczywamy, tak? Oh. Chodź, odłożysz cebulę na miejsce.
Nie, wezmę coś innego.
Boże, to moje dziecko, muszę wam powiedzieć, że ostatnio daje nam tak w kość, że chyba zrozumieją to tylko rodzice albo nauczycielki w przedszkolu. Jesteś tak kochana, ale ostatnio po prostu jest, mam wrażenie, tak przebodźcowana. Wydaje mi się, że głównie przez telewizor, tylko też tak nie odbierzcie mnie źle, bo to nie jest tak, że my włączamy jej bajki, ona siedzi tylko i ogląda bajki. Nie, bardziej chodzi o to, że ogólnie jak leci telewizja, niekoniecznie bajki, ale po prostu my jakiś film oglądamy, albo jakby teraz była przez, ile byliśmy, dwa tygodnie, w sumie twoich rodziców jeszcze w tych górach, gdzieś tak z dwa tygodnie poza domem byliśmy.
No, no.
Więc odkąd wróciliśmy do domu, to po prostu totalnie nie używamy w ogóle telewizora, staramy się nie używać w ogóle telefonów, żeby ona nawet nie zerkała na żaden ekran i faktycznie jest e, lekka poprawa, ale nadal ma takie te swoje, że jest taka piskliwa, taka, no, taka męcząca, taka marudna, taka mm, taka, taka mięgłowata.
No. Jak mamusia.
Mamusia nie jest mięgłowata.
Mamusia też jest taka męcząca, taka marudna często. O, uspokoiła się, jakby wiedziała, że był dźwięk włączenia kamerki i się uspokoiła dzidzia, ale Werka znowu musi za rączkę trzymać. A co jest zabawne, to jak ja na przykład z Micią jechałem wczoraj sam, to zero jakiś ten, yy, wiecie, no to, to, to no nic się nie denerwuje, nie? Nie krzyczałaś do mnie apka, apka, ani nic. No teraz się śmiejesz, o i machasz do mnie, tak? No i ona wczoraj nie miała żadnego, wiecie, ale co do tego, że z tyłu sobie jedzie sama. Tylko ja zauważyłem, że właśnie zawsze kiedy jest Werka, jak jesteśmy wszyscy w trójkę, to ona wtedy jest taka bardziej marudna i daje w kość. A jeżeli jestem z nią sam, to jest taka bardziej spokojna. Aha, mama już coś dorwała, spódniczki. A ona, o, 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 o. Gdzie ona tam biegnie? Buciki, mama stwierdziła, że kupi ci takie jak masz teraz, tylko większy rozmiar, bo chyba rośniesz. Przepraszam, czy nie miały być tylko skarpetki?
No miały, ale no zobacz, jakie to są promocje.
A kuku, a kuku, a kuku, <laughs> a kuku.
<laughs> Uwaga! A kuku! Mama poszła, mama szuka ci bucików, bo nie ma twojego rozmiaru, Mimi. Też Mia, chciałabyś takie świecące? Ładne w sumie, no różowe. Dla dziewczynki. Nie, Mimi? Weźmy, bo mi się pipi już nie chce za długo y, chodzić. Wiesz, że ja nie jestem sklepowy, nie? Mia, idziemy kupić? <laughs> Mia idzie kupić. I co, wróciliśmy z zakupków? Teraz próbujesz rozpakować wszystko? O, mama wzięła ci cebulę, którą wcześniej tu zostawiłaś. O, Mika z torebką. No, apka. Nie, ona kotka chce. Zrobimy teraz niespodziankę małej Mi. Taką, że zadzwonimy do dziadka i zobaczymy, czy Micia przybiegnie. Mika już ładnie wykąpana. Aha, już przybiegłaś, tak? <laughs> Jak biegnie do dziadka, no. No chodź, tu już przechodzisz przez jednorożca.
Nie, nie. Co masz?
Dwa tygodnie się nie widziałaś z dziadkiem, nie?
Tak. Ma dziadzia przyjechać? Nie?
Nie?
Mam, mam przy...
Mia!
Nie, ja mam, ma dziadzia przyjechać? Tak? Nie, nie.
Nie? Mia poszła. Już nie chce gadać.
No widzisz.
<laughs>
Nie chcę, żebym przyjechał.
Żebyś przyjechał, to chce, to się ucieszy, tylko ona nie, nie jest fanką rozmowy, tak. Ona chce na żywo. No rzuć, rzuć, no. O, pięknie!
Brawo!
I teraz tatuś ci odrzuci, no. Brawo! Puk, puk. <laughs> No co, córeczko? O, pięknie! Uwaga, Mimi. Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki. Gdzie Mia? Tu jest! Tu jest? Gdzie jest Mijunia? Halo? Gdzie jest Mia? Gdzie jest Mia? Halo? Tu jest? Nie. Gdzie jest Mia? Tu jest! <laughs> Kuku! A kuku! Mia, gdzie jesteś? A kuku!
Ja wcześniej mówiłam wam, że Mika jest no, taka kapryśna, że daje nam w kość, ale prawda też jest taka, że ona teraz jest naprawdę niesamowita, jeżeli chodzi o... Znaczy, no zawsze była niesamowita, <laughs> ale chodzi o to, że ona już robi się taka kumata i taka mądralinka przy tym, w tym wszystkim, w tym w ogóle to całe kapryszenie takie, wiecie, marudzenie, to jest męczące, no bo sami wiecie, jak to jest, jeżeli jesteście rodzicami, jak takie dziecko ciągle piszczące, Miauczące nad tobą, krzyczące. Potrafi zmęczyć, ale ona w tym wszystkim jest taka śmieszna. Jak ona, jak ona się tak, wiecie, tak wkurza, to po prostu jest w tym tak urocza i mi się momentami chce tak śmiać, ale wiem, że nie mogę się śmiać, żeby nie zranić uczuć dziecka, wiadomo, nie? No bo przecież ona tu przeżywa jakąś tragedię, a, a tutaj matka stoi i się śmieje, nie? Więc, yy, więc staram się nie śmiać i staram się wczuwać w jej emocje.
Chodź tu! Papa.
Papa.
Zróbmy tu papa, mami. Powiesz papa?
Papa.
<laughs>